To trudno to jakiś kurs. Głupie trochę. Ale co ja tam wiem, no? Wiem, że gówno wiem. <laughs> Ale dobre, że wymyślił, no kurde, wiem, że gówno wiem, dobra. Potem to powieszę wśród moich innych złotych myśli. Nie no, dobry jestem, no właśnie dlatego to ja jestem filozofem. Tylko szkoda, że mnie wykastrowali na tej wojnie i teraz mam głos dziecka w wieku 80 lat, to pośmiewisko ze mnie trochę, ale dobra, muszę się skupić na tej tabliczce. Panie filozofie, chyba się zabiję. Nic mi się nie udaje w życiu. Moja żona mnie zdradza. Mój syn...
A, no, idź stąd, prawie rozwiązałem najważniejszą zagadkę, jaką rozwiązywałem to teraz.
Ale... O. Dobra, powróćmy do tej tabliczki. Nie no, rzeczywiście to głupie jakieś.